Tak więc witam ponownie na kanale Strefa Gracza, z tej strony Mikołaj, a przed wami 17. materiał z gry Kingdom Rush Frontiers. Dokładnie tak, moi drodzy. Kontynuujemy wyspiarskie DLC. W ostatnim filmie przechodziliśmy ten oto poziom Port Tortuga. No i myślę, że nie będę rozpoczynał kolejnych tutaj jakichś nie wiadomo jakich poziomów, tylko rozpoczniemy sobie po prostu kolejny poziom tego etapu. No bo przeciwników znam, to już nie będę sobie się tutaj rozkojarzał innymi typami nowych przeciwników. Weźmiemy sobie dzisiaj jakiegoś innego bohatera. Ja myślę, że ten Kaz wydaje się całkiem spoko. Nie wiem w ogóle, co to za sens oceniać bohatera po jego tutaj kolorze obramówki, kolorze skilli, <laughs> ale ja już tak mam w grach. Co on tu ma? Oczywiście wszystko mu ulepszymy, bo czemu nie? Co się tutaj robi? Uuu, o kurde. To daje jakiś, to jest special chyba. A nie wiem, zobaczymy. Wygląda ciekawie ta postać, chcę zobaczyć, jak ona się będzie sprawować. Pokupimy sobie oczywiście ulepszenia. Życie bym mógł sobie też kupić. Bo czemu nie? Albo w sumie nie wiem, wali mnie to życie. Rozpoczynamy kolejny poziom. Ja sobie słuchawki zdejmuję, w ogóle nie wiem, po co miałem je na sobie. No i jedziemy. Nagrywam to ogólnie o 18 w niedzielę, więc teraz miał być ogólnie live z Subnautiki, ale czemu nie ma live'a z Subnautiki, to się dowiecie na moim Discordzie i na karcie. W sumie tylko na Discordzie się dowiecie, to ja wam tego nie mówiłem. Ale ogólnie miał być live z Subnautiki w niedzielę, ale po prostu nie, byłem po prostu, spędziłem dużo czasu poza domem i nie miałem siły go zrealizować, więc tego live'a po prostu nie będzie, będzie w tygodniu. Za to nagrałem kolejny film z Subnautiki, który za niedługo powinien się pojawić. W sumie nie wiem, czy już go nie widzieliście, więc no, to ja mówię, to nagrywam w niedzielę, więc no nawet jeszcze pierwszy film się nie wrzucił z tych wyspiarskich krain, więc no. Dobra, widzę, że mamy tutaj jakiegoś drugiego bohatera, to jest jakiś pirat, którego mogę sobie przemieszczać. Ta kraina jest dosyć ciekawa. Tu idzie Warhound, tu idzie Greenfin. Czy to jest to, o czym ja myślę? To mnie zastanawia, czy to jest to, o czym ja myślę? Tak, to są te... Wow, jaki on damage robi. Dobra, wiecie co? Restart. Bardzo fajna ta postać. Postawię ją, myślę, gdzieś w tym miejscu, żeby tutaj blokowała. Okej. Myślę, że no baraki to jest priorytet, ale wydaje mi się, że w tym miejscu baraki będą priorytetem. Postawimy je sobie w tym miejscu. Tędy będą szły te wodne przeciwniki. I to jest, moi drodzy, problem, bo Bo aż taki problem to może nie jest. Bardziej bym, wiecie co, postawię je tutaj. Tu sobie kupimy ulepszenie. To sobie ulepszymy. I teraz tak, tu widzę, że mamy jakąś wieżę. Co to jest? To coś robi ważnego. Kupię to. Nie wiem co... <gasps> O fuck, nie. Co to robi? Uuu, to się jakoś ładuje. Kupiłem coś, nie wiem, czy powinienem być z tego szczęśliwy. Tu sobie postawimy to. Tu sobie maga postawimy. I kurna, nie wiem, czy ja dobrze to pobudowałem, ale... No miejmy nadzieję, że nic się tu nie spieprzy. Okej, ten dziki, to jest jakiś byk albo jakiś dzik, nie wiem, coś w tym stylu. Okej, fajnie to działa. Czy on mi wzmacnia tę wieżę? Czy ktoś mi tutaj wyłącza tę wieżę? Jakiś, nie wiem, strażnik czy coś. O nie, dobra, wiecie, postawiam tamtego pirata, bo on tutaj nie ma, widzicie, przejścia. To dostawię tutaj przejście kolejne po prostu. O fuck, przechodzi mi tutaj coś. No już mi nie przejdzie. No sami widzicie, troszeczkę to pogmatwane jest. Tu sobie dobuduję tą... Ale on wzmacnia mi tę wieżę. Ten byk, to jest zajebista sprawa. Chyba mi coś przeszło. Powtarzam chyba, nie, nic mi nie przeszło, na szczęście. Dobra, no to nic. Bardzo fajnie na razie ten początek poziomu wygląda. Nie wiem, co to robi. Czy to mi... Nie wiem, coś tutaj... Uuu, aha, to tak działa. Mhm, dobra. Ciekawe, jak długo się to ładuje. To ma jakiś czas ładowania. No to można fajnie użyć, żeby tym sobie atakować. Powiem wam, że ciekawe takie rzeczy są. Czy ja mogę sobie coś tu jeszcze dokupić, ulepszyć? Nie mam pojęcia. Ale tutaj chyba sobie kupię to. Run fly. O fuck, przechodzi mi tam coś. A to są to pieski. No nie wiem, jak to będzie w przyszłości wyglądać. Zobaczmy. Mamy jakiegoś nowego przeciwnika. Jest to... O kurde. Mały armor może rzucać sieci. Okej, okej. Spoko, czaję. Czaję bazę. Dzik sobie tam... O fuck, przechodzą mi. Dobra. Czyli tak jak myślałem, jest tu lekki problem. Fajnie. Ta wieża może tak sobie snajpować tutaj. No tutaj wydaje mi się, że kupienie... Nie mam pojęcia, co to będzie najlepsze, żeby kupić. Szczerze powiedziawszy. No tu sobie ulepszę tego maga. Oni w ogóle są chyba odporni. Nie, nie są odporni na magię.
No ale co nie zmienia faktu, że już sama ta wieża, aha, bo on ich wzmacnia przecież. Bardzo fajny ten dzik, naprawdę mi się podoba ta postać. I w ogóle on sam w ogóle do nich wszystkich biega, nie? Czy ja go sobie tu przyniosłem? Nie pamiętam. Nie pamiętam, czy go tu przeniosłem, ale bardzo fajne, bardzo fajnie mi się podoba ten poziom. No, może być tutaj lekka trudność, ale fajne, fajne, fajne są tutaj te dodatki, takie jak na przykład ktoś mi właśnie napisał, że ta akcja z tym, co się działo na poziomie 14 w fabule, z tym, że będę miał jakieś dodatkowe wieże, czy dodatkowych właśnie bohaterów, to się jeszcze powtórzy później. I to jest właśnie ten prawdopodobnie moment, gdzie mamy tu jakąś wieżę, tu mamy jakiegoś pirata, to mi się podoba właśnie, że są takie nietypowe mapy. Bo przeciwnicy są i trudni, no właśnie nie za łatwi. Ajajajaj, uuu. No i przeszedł mi jeden, więc może nie uda się tego zrobić na 3 gwiazdki, ale nie będę narzekał. Widzę, że tutaj może być problem lekki. No, może być problem. Nie zrobimy tego na 3 gwiazdki. Słabo naprawdę tutaj wygląda z nimi wszystkimi. Trzeba będzie sobie ulepszyć te baraki. I to będzie trzeba ulepszyć, ten Necroman Tower. Necromancer Tower, o. No, on sam podbiega chyba do nich. Ja go nie przestawiałem w ogóle tego byka. Bardzo fajne, bardzo fajna postać. Bardzo mi się podobuje. Dobra, tam idzie taka wielka ryba. To jest ten Red Spine. Tu wydaje mi się, że najlepszym... W sumie sam nie wiem, wiecie. On będzie ulepszał, myślę, ich. Więc możemy zaryzykować. To Necromancer Tower bardzo fajna wieża to jest, naprawdę. O, widzicie, i ulepsza tą wieżę jeszcze. Aha, tutaj mi jeszcze ta fala dodatkowa idzie, dobra. No myślę, że teraz mam idealnie dużo czasu, żeby nagrać 2, może góra 3 odcinki na ten tydzień, żeby nie było tak, że się w jakiś dzień nie pojawi odcinek. O, jakiś kurde rekin tu przypłynął. Niedobrze. Tutaj bym sobie ulepszył tych rycerzy, żeby później nie było.
O kurde, to jest ten. Black Search. Nie pamiętam, co on robił, on tutaj chyba... On był bardzo wytrzymały, no właśnie, on się leczył jeszcze w dodatku. No właśnie, kurde. Damy radę go pokonać? No leczy się skubaniec. Dobra, tu sobie kupimy, bo chciałem sobie wykupić tego, co strzela na daleko. Tego, o kurde, jakiś krab tu idzie. Strzelaj do niego. Czemu do niego w ogóle? Czemu? Ja bym chciał, żeby do Kingdom Rusha któregoś, może tego piątego dodali opcję, żeby wieża kierowała się właśnie na najsilniejszych wrogów. Czemu ten krab? To jest... Ten krab się teleportuje. Dobra. Puszczę mu tutaj firebola. Siup. Ach, nie ma. Tu sobie będzie stał, będzie tutaj bronił tego miejsca. Pyk. Wow, nieźle. Tak, może być... Nie. Czemu on się w ogóle teleportował? Kupujcie, dawajcie, chronicie to, chronicie ten obszar. Dawaj. Bo ten mi wyłącza wieżę, no. Shit. Przez tego maga tutaj. No nie, i jeszcze ten mi przychodzi. Shit. Shit. Ile on w ogóle mi... 5 aż zajmuje. Shit. No nie, no i 5 mi zajmie. Dobra, nieważne. Na dwóch będę i tak dwie gwiazdki może uda mi się wyrobić. Chyba będzie trzeba tego Death Ridera kupić, co? To jest jakaś masakra. Death Ridera kupimy, co?
Kolejna fala. Dobra. Dawaj, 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 nie, bo on się wyleczy zaraz. Jest, padł, zajebiście. I znowu ten. Jezu, on jest odporny. Strasznie, to jest jakiś tarczowy. Trzeba tu maga postawić i wiem jakiego. Tego, co będzie właśnie bił takie właśnie stworzonka. Uuu, wzmocnienie wież. On jest strasznie odporny. No ale trzeba go pokonać jednak, nie? Jakaś masakra to jest po prostu.
Put a spell on you. A wise choice. Charge! Where's the beef? Freedom!
No nie pokonają go, kurde. Czekamy na fireballa. Dawaj fireball. No, ile ty masz życia? Nie! No nie, no ja pieprzę! Tyle poszło na niego! Ja pierdolę!
I to nawet nie jest koniec! Kurwa, mogłem tego użyć! Ja pierdzielę, no rozkojarzony jestem dzisiaj. Dobra, kolejna fala. 13 już. No dobra, będzie na jedną gwiazdkę, trudno. Tak jak mówiłem, tym się nie przejmujemy, byleby ten poziom przejść. Ale no, na stówę. Może heroicznych i żelaznych nie będziemy dotykać w tej grze, ale na stówę w tej serii jeszcze się pojawi jeden live. Na 100% się pojawi, obiecuję wam to. Sam sobie obiecuję, że się pojawi live, żeby chociaż wszystkie poziomy były na 3 gwiazdki. To na tym mi strasznie zależy, żeby te wszystkie poziomy były na 3 gwiazdki, bo ja sobie na pewno nie będę heroicznych żelaznych teraz robił, nie chce mi się szczerze. Ale jak mam do tej gry wrócić, to chciałbym, żeby te wszystkie poziomy były chociaż na 3 gwiazdki. Na pewno te starsze poziomy chciałbym powtórzyć. I właśnie te tutaj. Zapomniałem kompletnie o tej wieży, nie? Kufa, jeszcze złą towerkę postawiłem, co nie? To jest z mojej strony piękne.
Co to jest? Aha, to jest ten mój ziomek, tylko został przykryty czymś. Tu jest jeszcze jakiś kurde Blue Gale. Zaraz się z nim rozprawię. Dobra, padł. Immun. Na magię odporny całkowicie. Okej, ostatnia fala idzie. Znowu ten krab. No jak ten mi przejdzie, to koniec poziomu jest, nie? Dobra, padł, na szczęście. I w ogóle diamenty za niego dostałem. Co tu się dzieje w ogóle? Powiedzcie mi, co tu się odpieprza? O, ten padł w ogóle na hita. A to w ogóle mogłem ulepszyć. Tego też nie widziałem. Aha, i po mnie. Patrzcie, jest po mnie. Normalnie jest żywcem po mnie. Dobra, może nie jest po mnie aż tak.
Dawaj, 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 jest! Kurde! Jakbym to przegrał, to bym się strasznie wkurzył, nie? Jedna gwiazdka, ale ciul mnie to boli. Powiem wam tak, pojawi się live. Poczekajcie, co ja mam tu do zrobienia? Ten poziom, ten poziom. Nie wiem jeszcze, jakie będą później. Ten poziom, ten poziom, ten poziom, te tutaj poziomy. I z tego będzie live, żeby to wszystko na 3 gwiazdki zrobić. No tylko, że to gdzieś tak pod koniec gry, na stówę będzie. Bardzo mi się podoba ten upgrade, kupię go i sobie pokorzystam trochę z tej postaci. Co on tu robi? Teleport enemy nie. Aha, to on teleportował tego kraba. A tu było coś takiego, że on jest... że on tak szarżuje na jakiegoś przeciwnika. Nie wiem, gdzie to jest. Czy to jest to? A, rush. Tak. Stan na 4 sekundy. Każdy cios ma szansę na tam któryś damage potrójny. Dobra, powiem wam, że naprawdę fajny, fajny bohater. Zostawię sobie go. W upgrade'ach za jeden punkt raczej nic miał nie będę. No niestety nie. Cóż, moi drodzy, kończę ten odcinek z Kingdom Rusha i tu jest w ogóle jeszcze jeden, to jest prawdopodobnie finalny już. A zobaczmy sobie go, jak on wygląda w ogóle. No to może być finalny już nawet. Nie wiem tak naprawdę, czy będzie jeszcze więcej. Cóż, moi drodzy, ja będę kończył. Tak jak mówiłem, porady trochę są zbędne, bo ja te odcinki nagrywam na zapas, bo po prostu wykorzystuję wolny czas. Tak jak mówię, to jest naprawdę ogromny wyjątek. Ostatnio nastały takie warunki, że w tygodniu nie miałbym aż tak czasu, żeby po prostu... Nie chcę, żeby po prostu nastało to, że w ogóle codziennie filmów nie będzie. Dobra, ja będę kończył i widzimy się w kolejnym filmie już jutro. Postaram się go jeszcze nagrać na jutro. Pa, pa.